W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Nowenna przez wstawiennictwo świętego Andrzeja Boboli o ratunek dla świata. Dzień ósmy. Modlitwa za władzę i wszystkie stany w Polsce. Boże, coś Polskę przez tak liczne wieki otaczał blaskiem potęgi i chwały. Dziś zmartwychwstałą do nowego, niepodległego bytu otocz swą opieką. Podaj prawicę niebieskiej Twej pomocy tym, którzy w państwie sprawują rządy nad narodem, aby godnie i z pożytkiem dźwigali swój zaszczytny, ale trudny, odpowiedzialny obowiązek. Cały naród polski niech Twoim będzie ludem. Najprzód ci, których obdarzyłeś i przed ludem poleciłeś jaśnieć światłem nauki. Niech wyczytują imię Twoje w badaniu tajników świata i przyrody na różne sposoby, słowem i pismem. Wielbią dzieła rąk Twoich. Synu Maryi i przybrany potomku Józefa, Józefa Cieśli z Nazaretu, sam ciężko pracujący przy stolarskim warsztacie na ziemskim utrzymaniu. Boże Synu, a nas Zbawco, uświęć pracę utrudzonych ludzi w Polsce, ulżyj ich doli. Spraw, niech święta Twoja sprawiedliwość reguluje i układa ich potrzeby i warunki. Broń pracowników przed atakami niewiary i zepsucia. Pozwól im usłyszeć i pójść za wyzwaniem, jakie skierowałeś i kierujesz do tych, którzy sprawcami są i obciążeni szukają ochłody. Siewco ziarna ewangelicznej prawdy, Ojca swego niebieskiego, nazywający rolnikiem, wejrzyj łaskawie na lud nasz polski, zawsze wierny, poświęcający się mężnie dla Boga i Ojczyzny. Błogosław jego wysiłkom, aby wyżywić nasz cały kraj. Zachowaj duszę ludu naszego od bezbożności, obojętności i laicytyzacji. Niech lud nasz będzie mocny żywą wiarą, odznaczający się szczerą i głęboką pobożnością. Niech jaśnieje światłem świętej gorliwości o chwałę Twoją. Prosimy Cię, Panie. Naszą młodzież i dzieci, przyszłość narodu i Twego Kościoła w Polsce, boski przyjacielu młodych dusz i serc, racz otoczyć swoją troskliwą miłością.
Przed atakiem złowrogich prądów chroń te delikatne kwiaty w promieniach swego boskiego serca. Pozwól im wzrastać i dojrzewać aż do pełności, którą Ty jesteś. Królowo Polski, oto Twój naród przy boku Twoim i u Twoich stóp. Święty Andrzeju, na polskim niebie jaśniejąca gwiazdo, promieniuj blaskiem swoich cnót, szerz nasze miasta, a wśród nich Warszawę, którą obrałeś i w której chciałeś spocząć. Naszą parafię, która imię Twoje obrała. Ochraniaj te ziemie, po których wędrowałeś jako apostoł i misjonarz. Przyspiesz godzinę zjednoczenia wszystkich naszych braci w jednych, świętym, katolickim i apostolskim Kościele. Prowadź swoją ojczyznę także i dzisiaj na szczyty nowej potęgi i chwały. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. Nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, pełna łaski, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Litania do świętego Andrzeja Boboli. Kyrie eleison. Chryste eleison, Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas. Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco Jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Maryjo, módl się za nami. Święty Andrzeju Bobolo, módl się za nami. Święty Andrzeju, wierny naśladowco dobrego pasterza, módl się za nami. Święty Andrzeju, czcicielu niepokalanie poczętej Maryi Panny, módl się za nami. Święty Andrzeju, duchowy synu świętego Ignacego Loyoli, módl się za nami.
Święty Andrzeju, napełniony Duchem Bożym, módl się za nami. Święty Andrzeju, miłujący Boga i bliźnich aż do oddania swego życia, módl się za nami. Święty Andrzeju, w życiu codziennym oddany Bogu i bliźnim, módl się za nami. Święty Andrzeju, zjednoczony z Bogiem przez nieustanną modlitwę, módl się za nami. Święty Andrzeju, wzorze doskonałości chrześcijańskiej, módl się za nami. Święty Andrzeju, apostole Polesia, módl się za nami. Święty Andrzeju, powołany przez Boga do jednoczenia rozdzielonych braci, módl się za nami. Święty Andrzeju, gorliwy nauczycielu dzieci i ludzi religijnie zaniedbanych, módl się za nami. Święty Andrzeju, niezachwiany w wierze mimo gróźb i tortur, módl się za nami. Święty Andrzeju, wytrwały w największych cierpieniach, módl się za nami. Święty Andrzeju, męczenniku za jedność chrześcijan, módl się za nami. Święty Andrzeju, męczenniku i apostole, módl się za nami. Święty Andrzeju, apostołujący nawet po śmierci wędrówką umęczonego ciała, módl się za nami. Święty Andrzeju, sławiony przez Boga wielkimi cudami, módl się za nami. Święty Andrzeju, chlubo naszej Ojczyzny, módl się za nami. Święty Andrzeju, wielki orędowniku Polski, módl się za nami. Święty Andrzeju, proroku zmartwychwstania Polski po trzecim rozbiorze, módl się za nami. Święty Andrzeju, patronie Polski, módl się za nami. Święty Andrzeju, prawdziwy towarzyszu Jezusa, módl się za nami, abyśmy wszyscy chrześcijanie stanowili jedno, uproś nam u Boga. Abyśmy nigdy nie odstąpili od naszej wiary, uproś nam u Boga. Abyśmy żadnego grzechu ciężkiego nie popełniali, uproś nam u Boga. Abyśmy za popełnione grzechy szczerą pokutę czynili, uproś nam u Boga. Abyśmy dla zbawienia naszej duszy gorliwie z łaską Bożą współpracowali, uproś nam u Boga. Abyśmy Bogu wiernie służyli, uproś nam u Boga. Abyśmy Najświętszą Maryję Pannę jako Matkę miłowali, uproś nam u Boga. Abyśmy byli wytrwali w znoszeniu wszelkich przeciwności, uproś nam u Boga. Abyśmy z Tobą nieustannie Bogu chwałę oddawali, uproś nam u Boga. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami.
Módl się za nami, święty Andrzeju Bobolo, abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych. Módlmy się. Boże, Ty przez śmierć Twojego Syna chciałeś zgromadzić rozproszone dzieci, spraw, abyśmy gorliwie współpracowali z dziełem Chrystusa, za które oddał życie święty Andrzej Bobola, męczennik. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Święty Andrzeju, módl się za nami. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.